Poznania siły własnego charakteru i sprawdzenia wytrzymałości organizmu w trudnych warunkach.
Warunki są dość ekstremalne, bo temperatura wody wynosi trzy stopnie. Mało tego, nasza rzeka no, dość meandruje i są różne, różne niebezpieczne miejsca, jednak zabezpieczenie imprezy jest na tyle dobre, że praktycznie wszyscy, wszyscy są pod, pod opieką.
Rekord jest pięćdziesiąt dwie minuty, a co będzie, to zobaczymy. Jest, mamy w swojej gronie ludzi, którzy potrafią to zrobić szybciej, ale wiatr, jak widać, płynie, jest w drugą stronę, także nie wiemy, co będzie.
No, od czterech lat tutaj yy, pływam. Ja zawsze to środowisko znałem. Miałem dużo takich kontaktów osobistych. Yy, zrobiłem w pewnym momencie też uprawnienia nurkowe. <coughs> Na wyprawy różne też się z nimi zabierałem po Polsce. No i robią to, mówią, płyń, płynę.
No, za pierwszym razem tata powiedział, że jest spływ. No, Powiedziałem, z chęcią spróbuję. Skoczyłem, akurat pogoda nam dopisywała, przepłynęliśmy to. Bardzo fajna zabawa dla mnie było.
Trzeba troszeczkę odwagi i trochę wprawy, bez problemu. W, odpo- w odpowiednim stroju można przeżyć. Trzeba się przełamać troszeczkę.
Wszystko jest na luzie. To jest dla przyjemności i dla twardzieli, więc przyje- trzeba czerpać przyjemności życia.
Prognoza pogody już za chwilę w Polsat News.